Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17.1 datapacka, który się nazywa Infinity Gauntlet i dodaje nam taką rękawicę Thanosa, nie wiem, jak to się czyta, dzięki której będziemy mieć takie różne moce. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu i zjeżdżamy sobie w dół. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj właśnie mamy stronę Infinity Gauntlet, datapacka stworzonego przez KN Kevin. KN Kevin. I tutaj mamy w krótkich słowach opisanego całego tego datapacka, co trzeba zrobić, żeby skraftować tę rękawicę i jakie tutaj są te moce. Także tutaj wszystkiego się dowiecie. No a żeby pobrać te dwa pliki, o których mówiłam, to tak. Tutaj klikamy na to. Ja tu będę sobie otwierać w dodatkowych oknach. Klikamy tutaj na to i tu stąd pobieramy plik. OK, już się pobrał i teraz klikamy tutaj na tę strzałkę w dół i tu klikamy znowu, żeby pobrać drugi plik, czyli sobie też otworzę w drugim oknie. No i jak już mamy pobrane te dwa pliki, to możemy instalować. I cóż robimy? Otóż przede wszystkim uruchamiamy sobie launcher. Gdy launcher nam się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany latest release, czyli ostatni release na 1.17.1. Jak tak, to ok, a jak nie, no to klikamy strzałką i wybieramy stąd właśnie latest release i klikamy play i uruchomi nam się gra na wersji Minecraft 1.17.1. Mamy stronę startową gry, jak widać jest wersja Minecraft 1.17.1. Tworzymy sobie nowy świat. Wchodzimy w single player. Ja sobie tutaj zrobię peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Cheaty, musimy zezwolić na cheaty, żeby używać command. Command. <laughs> Zatem tutaj klikamy on, tutaj właśnie, żeby używać command. Ja sobie jeszcze więcej opcji świata, dodaję sobie skrzynkę, bo czemuż by nie. OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i stworzył nam się świat. Zatem, żeby teraz zainstalować te dwa pliki, to Escape, wychodzimy, save'ujemy świat.
I nie wychodzimy z gry, tylko wchodzimy z powrotem. Nie, zrobimy tak, options. Najpierw zrobimy plik z resource packiem. Options, resource pack. I jak widać, tutaj nie mamy żadnych dodatkowych resource packów, zatem klikamy Open Pack Folder. I jak widzimy, jesteśmy w procent app data procent przez roaming, przez kropka Minecraft i jesteśmy w resource packach. I teraz tak, pobraliśmy dwa pliki. Jeden to jest data pack, a drugi to jest resource. Zatem ten, który jest resource pack, to tutaj ten, który ma resources, wsadzamy ten do resource packa. Ok, tu zamykamy i tutaj od razu sobie przerzucamy ten resource pack tutaj na tę stronę i klikamy OK. Chwilkę czekamy. OK, done. Wchodzimy w single player. Tutaj nie klikamy na tę strzałkę, tylko gdzieś tak tutaj sobie klikamy, to wtedy nam się tutaj to zaznacza i pojawia się przycisk Edit. Zatem klikamy Edit i edytujemy World, czyli świat. Wchodzimy tutaj Open World Folder, wchodzimy w to i jak widać, jesteśmy w .minecraft przez światy, przez nowy świat. Wchodzimy w Data Packs i przerzucamy ten plik pozostały, który jest datapack, do folderu Datapacks. Zamykamy to. Tutaj klikamy Save i wchodzimy na nasz świat tutaj przez tę strzałkę. Don, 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 don. I nam się tworzy świat. Tworzy, to znaczy ten, co był już stworzony. Tu od razu widać, że jest zainstalowany tenże datapack, bo tu się pojawiło Infinity Gauntlet by Kevin. Ok, ale jeszcze na wszelki wypadek wpisujemy sobie komendę /reload /reload i klikamy Enter. Ok, i teraz już na pewno mamy zainstalowany ten data pack i mamy również resource pack. No i teraz, żeby stworzyć tę rękawicę, to tak jak na tej stronie, którą Wam pokazywałam, jest napisane, musimy mieć parę ładnych rzeczy. Zatem robimy sobie creative. Game mode creative. Ok, <laughs> creative. I teraz sobie pobierzemy. Musimy mieć tak, netherytowy, Ingot. To musimy mieć. Musimy mieć copper ingot. Copper ingot jest tutaj. Musimy mieć redstone dust. Redstone dust. Musimy mieć lapis lazuli. Lapis lazuli. Musimy mieć amethyst shard. Amethyst shard. Co jeszcze musimy mieć? Emeralda musimy mieć. Emeralda. I jeszcze musimy mieć gold ingot. Gold. Ok, i to. Czyli musimy mieć te 7 rzeczy. Ok, i musimy je rzucić w jedno miejsce i wtedy nam się stworzy ta właśnie rękawica. Zatem sobie zrobimy tak i wrzucamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tada, tada i stworzyła nam się rękawica Infinity Gauntlet. Jak widać, mamy ją tutaj. I jak to teraz było? <laughs> Bo nie pamiętam. Aha, musimy mieć w prawej łapce tęże. I jak widać na moim tle nie bardzo widać, ale jest napisane tutaj reality. Także na tej stronie tam też jest wyjaśnione, co to jest reality i do czego to służy. Coś z zabijaniem potworów. Nie wiem dokładnie, bo ja się na tym nie wyznaję niestety. Ja tylko wam pokazuję, jak zainstalować i mniej więcej z tego, co rozumiem, to wam pokażę, ale nie wszystko rozumiem, ale wy się na tym bardziej znacie niż ja, bo wy wiecie, kto to jest Thanos i co on tam potrafi. W każdym razie, jak widzicie, jak mamy tutaj zaznaczone, o tutaj zaznaczone, czyli mamy pierwszy slot jakby zapełniony przez naszą łapkę, <laughs> to mamy właśnie ten reality. Jeżeli sobie zrobimy drugi slot, to mamy space. Space zorientowałam się, że to nam daje takie teleporty. Zatem, jak to było? O, prawym przyciskiem myszy klikamy tutaj na przykład i tworzy nam się taki teleport. No i teraz gdzie by jeszcze tutaj drugi teleport zrobić, żeby nam się nie pomyliło, że... Dobra, tutaj, o, przy tym zrobimy drugi. Tamten widać, nie widać. Gdzie go będzie widać? Tu go widać. Dobra, to tu zrobimy drugi. Jak widzicie, mamy jeden teleport, drugi teleport. I teraz jak wejdę do tego teleportu, to się przemieszczę tam. Ale jak już się przemieszczę, to to zniknie.
Także jestem tutaj i teraz to smyk, smyk i już nie ma. Także te teleporty, jak sobie postawimy jeden, to możemy iść daleko, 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 postawić wtedy drugi i szybko wrócić na przykład w to miejsce i to nam się wtedy obydwa zlikwidują. Także to jest taki jakby tymczasowy teleport, ale bardzo przydatny na pewno. Dobrze, jak weźmiemy sobie w trzeci slot, to mamy power. Power, power, power. To nam pozwoli chyba rozwalić tę górkę. I nie tylko tę górkę. Tam doleciało, tak, tak, tak. Także to nam pozwoli rozwalić. O. Teraz chyba miałam mniej. O. Prawym przyciskiem oczywiście to rozwalamy. No pięknie. Pięknie to wszystko rozwaliłam. <laughs> Ok, i co dalej? W czwartym slocie mamy time. To jakoś zamraża czas, ale nie wiem jak. O, teraz jest chyba czas zamrożony. Nie wiem, czy to wtedy potwory stają w miejscu, czy co. Kurczak się rusza. O, przestał się ruszać. O. Okej, dobrze. Tylko gdacze, ale nie rusza się. O, odpuściłam mu. <laughs> No okej. Piąty slot. Mind. Nie wiem, co to robi. Coś to robi. Ale wy na pewno wiecie. No i w szóstym slocie już nic nie ma. Teraz już tylko pokazuję, już nie pokazuję. O. Także mi się bardzo podoba ten drugi space, który robi właśnie teleporty. No i ten z powerem, no też jest niezły. Całkiem niezły. Trzeba jeszcze chyba umieć celować. No dobrze, także jak widzicie, datapack działa. Łapkę się ma, jak się ją zdejmie stąd i się wsadzi tutaj do tej łapki, to nie można tego używać. Także tylko działa właśnie w tej drugiej łapce. No dobra, to jak widzicie, <laughs> Datapack działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. No i zapraszam Was do oglądania mojej serii z Minecraft z modami Solo 5 i również zapraszam Was do oglądania mojej serii z Sims 4 Dynastia Piastów. No i jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego kanału Craftstonesa. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa pa, całusów 102.